Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę przedstawić Ci jedenaście rzeczy, które marnują Twój czas. Jeśli chcesz się dowiedzieć, gdzie ucieka ten właśnie cenny czas każdego dnia Twojego życia, ten film jest właśnie dla Ciebie. Zaczynajmy więc! No kochani, w dzisiejszym filmie chcę Wam przedstawić jedenaście rzeczy, na których ludzie najczęściej marnują swój czas. No bo pytanie jest, jak Wam mija nowy rok? Jak wam mija nowy rok? Troszkę czasu już minęło, nie? No i jak tam twoje osiągnięcia? Jak tam twoje noworoczne postanowienia? Jak tam twój progres? No, ze statystyk wynika, że większość osób już dawno zapomniała o wszystkich swoich zmianach, powrócili do swoich starych nawyków, robią dokładnie to, co samo, co robili wcześniej, no i zapomnieli, że miało się coś zmienić. Dopiero przypomną sobie znowu za prawie rok, jak przyjdzie Sylwester. Natomiast no, na pewno tutaj na kanale, spośród was, moi drodzy, którzy jesteście elitą społeczeństwa, w jednym procencie albo i nawet w jednym promilu całego społeczeństwa, wśród ludzi, którzy chcą się uczyć, chcą się doskonalić, chcą być coraz lepsi, na pewno wśród was te statystyki dużo lepiej wyglądają. Natomiast też na pewno wśród was jest mnóstwo osób, które no, są bardziej ambitne, które chciałyby jeszcze więcej, chciałyby jeszcze lepiej ten rok zacząć i przeżyć. No i po to tu jesteś dzisiaj, żeby dowiedzieć się z dzisiejszego filmu, być może, która z tych rzeczy, albo ich kilka, właśnie cały czas marnuje twój czas, marnuje po prostu twoje życie, marnuje twój potencjał. Więc jedziemy po kolei. Punkt pierwszy to jest oczywiście perfekcjonizm. Perfekcjonizm, o którym staram się wam mówić najczęściej jak tylko potrafię. Dlaczego? Ponieważ, moi drodzy, dotyczy on w dużej, dużej ilości osób. Perfekcjonizm wynika z różnych powodów, z różnych powodów, czy z braku pewności siebie, z tego, jak zostaliśmy wychowani, że ludzie nas nie doceniali poprzednio, że mówili nam właśnie, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy i my szukamy cały czas tego ideału, nie chcąc nigdy tak naprawdę być poddanym ocenie innych ludzi, nie? Bo jak coś kończysz, to inni ludzie mogą to ocenić, ty możesz to ocenić. Jak coś rozgrzebujesz, to zawsze jeszcze można coś zmienić, zawsze jest te temat otwarty, nie? Więc problem z właśnie skończeniem zadań, perfekcjonizm, to jest, myślę, rzecz, to jest rzecz niszcząca nie tylko relacje, w których ty oczekujesz od innych, że będą idealni, oczekujesz od siebie, że ty będziesz idealny, więc wiecznie jesteś niezadowolony, niszcząc przez to swoją samoocenę i swoją pewność siebie, ale również wobec tego, co robisz, nie? Że albo pewnych rzeczy nigdy nie zaczynasz, bo wiecznie czekasz na odpowiedni moment, czekasz na odpowiedni moment, żeby zacząć biznes, jak już będziesz wszystko wiedział. <laughs> Albo czekasz na to, żeby wreszcie zacząć biegać, jak już o, no bo tu jeszcze mam dwie imprezy, tam jeszcze jest wesele po drodze, tu jeszcze jest to, tamto, sramto, to będą imprezy, to ja zdrowe żywienie na przykład, czy treningi dopiero zacznę, jak to się wszystko skończy, a później czekasz tak siedemnaście lat, <laughs> więc, więc do niczego to nie, nie doprowadzi. Książka, którą chciałeś kiedyś wydać, bo miałeś pomysł i tak dalej, leży w połowie napisana w twojej szufladzie, albo nawet cała napisana w szufladzie, bo nigdy jej nie chciałeś wydać, bo stwierdziłeś, że nie jest wystarczająco dobra. Moi drodzy, perfekcjonizm niszczy nas, niszczy nasze życie i sprawia, że często no, człowiek, który miałby wielkie szanse, który miałby wielki potencjał, nigdy nie wykorzysta tego potencjału, nigdy do niczego nie dojdzie właśnie przez to, że szuka ideału. A idealne nic nie jest. Zobacz, jak są popieprzone nawet największe firmy świata. Kupujesz, ja mam tutaj, gdzie jest...
iPhone na przykład, którym teraz tutaj sobie monitoruję to, co nagrywam, nie? Więc mam tego iPhone'a, który już przyjechał zepsuty. Poprzednio miałem dziesiątkę, to w ciągu, nie wiem, nie, nieco ponad roku to trzy razy musiałem wymieniać, bo się psuła. Więc, więc taka firma jak Apple, jedna z najpotężniejszych, chyba najdroższa firma świata, albo jedna z najdroższych, robi takie badziewie po prostu, które ciągle się psuje, nie? Wypuszcza oprogramowanie, które ciągle musi naprawiać, bo jest popsute i tak dalej, nie? Ale jak kupujesz inne jakieś rzeczy, zobacz, ostatnio słyszałem, że firmy, na przykład sprzęt audio, firmy Sony, Pioneer, Onkyo, że bankrutują te firmy też. Czyli zobacz, nawet ci najwięksi, najbogatsi, wy, wy, wydawałoby się, mający dostęp do najlepszych naukowców świata, te firmy nawet bankrutują. Zobacz na świat, powstał jakiś wirus i tak dalej, nie jesteśmy w stanie sobie z nim od dawna poradzić, nie? Więc też ludzie podejmują złe decyzje, mimo ci, że, że, że ci, co są na górze, powinni być najmądrzejsi. Więc nikt nie jest idealny, ludzie popełniają cholernie, cholernie dużo błędów. Ale to jest normalne, bo jesteśmy ludźmi i to jest część naszej, naszego człowieczeństwa. Na tym polega w ogóle proces nauki, że człowiek podczas tego, jak się czegoś uczy, jak coś doskonali, jak coś tworzy, to popełnia błędy i nie robi tego idealnie. Więc ty też nie oczekuj, że będziesz idealny, nie oczekuj, że to, co robisz, będzie idealne. Ja nie staram się mówić tutaj idealnie piękną polszczyzną do was. Ja mówię z serca, chcę wam coś przekazać, ułożyłem sobie jakiś tam plan wcześniej mojej wypowiedzi, ale mówię to z serca całkowicie, więc to nie musi brzmieć dobrze. Czasem zmienię temat, czasem gdzieś tam coś powiem niegramatycznie. Nieważne, mnie to nie interesuje, ja nie muszę być idealny. Ja chcę, żeby do was dotarł przekaz i to jest cel mojej wypowiedzi, nie? Zawsze. <laughs> Drugi punkt to jest lista zadań. Lista zadań, którą ludzie często tworzą, zupełnie nie yy, zastanawiając się nad tym, co mają zrobić. Z pewnością zdarzyło ci się, że stwierdziłeś, o, to ja zacznę planować swój czas. To ułożyłeś sobie listę zadań, było dziesięć na poniedziałek, nie? Zrobiłeś z tego pięć, pięć, poszło dalej. We wtorek siadasz, dobra, to mam pięć rzeczy z poniedziałku, doszło następnych siedem, to masz dwanaście, zrobiłeś z tego cztery, zostaje ci osiem, nie? I tak bla, bla, bla. I pod koniec tygodnia masz siedemdziesiąt cztery punkty na liście niezrobione, co powoduje ogromny stres, niezadowolenie, bo uważasz, że jesteś nie, nieudacznikiem, bo nic nie osiągnąłeś, kurde, tyle rzeczy miałeś do zrobienia, nie zrobiłeś tego. A dlaczego lista zadań jest zła? Po pierwsze, bo nie zawiera w sobie priorytetów. Nie zastanawiałeś się nad tymi rzeczami. osiemdziesiąt procent rzeczy, które robimy, są bezwartościowe. Są niepotrzebne. Można by je wywalić całkowicie i nie, nic byśmy na tym nie zbiednieli, nic by nam to nie zabrało z życia. Więc nie przemyślałeś tego odpowiednio. My was uczymy w wyzwaniu dziewięćdziesiąt dni najskuteczniejszej metody planowania czasem, która właśnie uwzględnia priorytety, uwzględnia to, żeby przemyśleć sobie, które twoje działania są po prostu bezsensowne. Nie? A mówimy przecież o rzeczach dzisiaj, które marnują twój czas. Żeby wyciąć rzeczy, które są nieważne i nie, niepilne. Które są nieważne, ale pilne. Czasem mamy rzeczy nieważne, ale pilne. Jak na przykład ktoś coś zawalił w pracy i zrzuca później na ciebie, żeby a w weekend żebyś mu pomógł i tak dalej, nie? Żebyś zrobił za niego jakąś robotę. Bo on coś zawalił, czyli nieważna rzecz dla ciebie, to nie jest twoja robota, ale jest pilna, bo on musi to zrobić na poniedziałek. I ktoś po prostu na ciebie zrzuca swoje obowiązki. Nie wolno sobie na to pozwolić, nie?
Popatrzcie, są rzeczy, które są pilne i ważne na przykład, czyli takie, w których one kiedyś były być może niepilne, ale były ważne. Na przykład złożenie pita, nie? W odpowiednim terminie. Ono jest ważne, bo musisz je zrobić, ale jest niepilne. Jest niepilne. No bo jak jesteś w styczniu, w lutym, to jeszcze masz czas, nie? Ale jak czekasz do ostatniego dnia, gdzie już będą kolejki na przykład, gdzie może się coś wywalić w systemie i nie będziesz w stanie wydrukować, gdzieś tam złożyć dokumentu czy coś, czekasz do ostatniego dnia, to pojawia się stres wtedy. Więc żeby mieć życie bez stresu i żeby wykonywać właśnie dobrze swoje działania, to trzeba robić rzeczy, które są ważne, ale niepilne jak najczęściej i w tej strefie spędzać jak najwięcej swojego czasu. Ale również temat właśnie listy zadań. To jest to, że człowiek powinien nauczyć się tego planowania. Nie tylko robić sobie listę, która w nieskończoność będzie rosnąć, tylko nauczyć się pewne rzeczy wykreślać, z pewnych rzeczy rezygnować, wybierać pewne priorytety, bo przecież wszyscy mamy na ziemi tyle samo czasu. Wszyscy mamy te same dwadzieścia cztery godziny. Tylko jest pytanie, jak ty je wykorzystujesz, nie? Jak je wykorzystujesz? I właśnie chodzi o to, żeby znaleźć ten creme de la creme, te najbardziej skuteczne, najbardziej e, efektywne rzeczy, które dają ci najwięcej efektów i je robić wtedy, nie? A nie po prostu listę zadań. Punkt trzeci to jest szukanie przedmiotów po domu. To jest kolejna rzecz taka drobna, na której ludzie marnują mnóstwo czasu. Ja na przykład mam, pomimo tego, że mój dom to jest tysiąc dwieście metrów kwadratowych, to jest chyba w sumie tam trzydzieści sześć czy ile, już nawet nie liczę, pokoi różnych pomieszczeń, nie? dziewięć łazienek i tak dalej, przeogromny dom. Ale ja w nim praktycznie nigdy, praktycznie nigdy nic nie gubię. Bo ja mam swoje miejsca, w których kładę pewne rzeczy, nie? Jak na przykład mam telefon, to kładę telefon, albo on leży u mnie na biurku tutaj w gabinecie, albo w gabinecie żony, jak coś tam robię, nagrywam, czytam książkę, to leży na biurku tam. Albo w sypialni leży przy łóżku, albo w łazience leży przy umywalce, nie? Albo w kinie na przykład leży na kanapie przy, przy pilotach. Więc mam swoje miejsca, w których kładę jakąś rzecz, bo po prostu w tak wielkim domu to przecież bym się nie ogarnął, bym kurczę pół dnia spędzał, żeby czegoś szukać. Więc mam pewien system organizacji. W jednym miejscu mam ubrania, w jednym miejscu mam sprzęt elektroniczny. I z, dzięki temu, że właśnie mam to uporządkowane, przemyślane, dzięki temu, że poświęciłem jakiś czas na początku, to później przez wiele lat już tego czasu marnować nie muszę. Więc trzeba sobie zrobić po prostu system, nie mieć bałagan, tylko mieć właśnie system, Pe- pewne rzeczy uporządkowane i wtedy znajdziesz wszystko z dużym prawdopodobieństwem. Wiadomo, z czasem się zawsze coś zdarzy, bo jesteśmy tylko ludźmi. Punkt pierwszy, nie jesteśmy idealni, nie? Następny punkt i zanim do niego przejdziemy, bo moi drodzy, ja w tym tygodniu chcę wam jak najwięcej dać właśnie wiedzy na temat waszej efektywności, na temat działania, realizacji celów, na temat tego, żebyście mogli zbudować dla siebie piękne życie. I dlatego w niedzielę poprowadzę dwa szkolenia. O godzinie dziesiątej będzie to szkolenie, na którym chcę wam całościowo, zbiorczo przedstawić strategię sukcesu. Czyli szkolenie, na którym chcę ci pokazać, jak osiągnąć to, co chcesz w życiu, jak spełnić swoje marzenia. Brzmi to bardzo górnolotnie, ale ja wam to pokażę, moi drodzy, przekładając to na konkretne rzeczy po kolei, punkty, które trzeba wykonać. Czyli na początku odkryć to, co chcesz robić w życiu, następnie w jaki sposób to przełożyć na cele, jak później te cele przełożyć na plan, później jak ten plan zrealizować, jak go korygować, jak Sprawić, żeby się nie wycofać, więc będziemy o tym wszystkim mówić, po prostu jak osiągać w życiu sukces. Niezależnie od branży, w której chcesz, czy branży, w obszarze życia, w którym chcesz po prostu ten sukces osiągnąć. Więc jest to mega ważne szkolenie. Od razu teraz zapisz się w przypiętym komentarzu, czy w opisie filmu znajdziesz linka. Również, również ustaw sobie przypomnienie w telefonie, po prostu alarm sobie ustaw, niedziela dziewiąta trzydzieści, szkolenie Krzyśka, nie? I od razu będziesz mieć zap- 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 zapamiętane, na pewno nie przegapisz. No i trzecia rzecz, i trzecia rzecz, to koniecznie przygotuj się i zrób sobie takie warunki, żebyś mógł w stu procentach w tym szkoleniu uczestniczyć. Będzie to bardzo ważne szkolenie, ja wam dam bardzo dużą ilość wiedzy, ale trzeba się skupić po prostu, nie gdzieś tam, że będziesz na telefonie przypadkiem gdzieś tam w knajpie ze znajomymi oglądać, nie? <laughs> To nie zadziała. Zresztą tam knajpy chyba pozamykane dalej. Natomiast y, to jest szkolenie o dziesiątej, nie? Jest jeszcze drugie szkolenie, które poprowadzę dla was też na żywo, ale no przez internet, y, w, o czternastej w niedzielę. Bo będzie to szkolenie o marketingu internetowym. Szkolenie, na którym chcę was nauczyć, moi drodzy, jak się odnaleźć właśnie w tym marketingu. Ja go wykorzystuję w swoich firmach od prawie dwudziestu lat. W każdym swoim z piętnastu biznesów, które stworzyłem, wykorzystywałem marketing internetowy. Wydaję nawet setki tysięcy złotych na właśnie reklamy płatne w internecie i chcę wam pokazać krok po kroku, jak to się robi w praktyce. Czyli jak zarabiać bardzo duże pieniądze właśnie dzięki znajomości marketingu internetowego. Jeśli masz swój biznes, chcesz mieć swój biznes, bądź kiedykolwiek chcesz po prostu zarabiać pieniądze przez internet, to szkolenie jest właśnie dla ciebie. Więc od razu zatrzymaj ten film, zapisz się też na to szkolenie i wtedy dopiero wracamy ponownie. No, bo mam nadzieję, że się zapisałeś, że nie zmarnujesz tej szansy, tej wielkiej okazji, żeby od, ode mnie dos- uzyskać tak bardzo wartościową wiedzę. A jak się zapisałeś, to możemy kontynuować. Jedziemy dalej, nie? Kolejna rzecz, punkt czwarty, to są niezorganizowane spotkania biznesowe. Ja nigdy nie lubiałem, czasem mnie ludzie próbowali do tego zmuszać, nie? Jacyś tam w pracy, czy ktoś próbowali mnie po prostu, żebyśmy organizowali spotkania i tak dalej. Ja uważałem zawsze to za ogromną stratę czasu. No jakieś siedzenie, o ile raz na jakiś czas, taka burza mózgów, gdzie się spotykają ludzie w, w firmie na przykład, nie? Czy w twoim dziale, tam gdzie pracujesz, no to jest, to jest spoko, bo można wymienić się doświadczeniami, pomyśleć, zastymulować jakieś tam pomysły. Ale robienie tego na przykład dwa razy, trzy razy w tygodniu, spędzanie później godzin na takich spotkaniach, to jest ogromna strata czasu. Ogromna strata czasu i efektywności. Wiele firm na przykład traci bardzo dużo efektywności właśnie poprzez takie niekonstruktywne spotkania. Co więcej, niezarządzane, niezorganizowane spotkania biznesowe. Bo spotkanie biznesowe, na którym faktycznie mamy jakiś cel, nie? Do, do omówienia, w którym ktoś tym zarządza, ktoś mierzy czas, ktoś mówi, ej, mamy dwadzieścia minut czy pół godziny na to. Nie będziemy marnować więcej, bo wy macie pracować, wytwarzać wartość, a nie siedzieć tu i plotkować, nie? Więc to jest kolejna rzecz, której warto unikać. Jeśli masz swój biznes, to naprawdę zorganizuj te spotkania, będą i, i twój czas, i twoich pracowników będzie lepiej wykorzystany. Jak pracujesz w firmie, to też być może jak kierujesz jakimś zespołem, możesz lepiej organizować te spotkania, bo przecież od sukcesu zespołu będzie zależeć twój sukces i twoja pensja.
A jak jesteś po prostu pracownikiem, to być może warto właśnie swojemu przełożonego coś zasugerować, nie? Powiedzieć, żeby właśnie może ty to spotkanie poprowadzisz właśnie, albo niech on poprowadzi, ale żebyśmy zrobili krótsze i tak dalej, bo po prostu to jest strata czasu. Strata czasu. Kolejna rzecz, punkt piąty, to jest brak asertywności. Czyli coś, o czym już wspomniałem właśnie w punkcie drugim, mówiąc o priorytetach, czyli moment, w którym ty spełniasz marzenia innych ludzi i nie masz później czasu na spełnianie swoich. Bardzo wiele osób jest, zwłaszcza kobiety tak mają, bo kobiety nasze kochane są kochane. Dbają o wszystkich, czasem dbają o wszystkich naokoło, tylko nie o siebie same. I często do mnie trafiają właśnie kobiety, które przez całe swoje życie pomagały wszystkim naokoło, robiły wszystko dla innych, a nic nie zrobiły dla siebie. I później lądują, budzą się w wieku trzydziestu, trzydziestu pięciu, czterdziestu, pięćdziesięciu lat, nie? Albo nawet dwudziestu pięciu, ale budzą się po prostu, że nie mają nic w życiu, nie mają swoich marzeń, że, że nic w tym życiu nie zrobiły co, z tego, co by chciały. I ja tu absolutnie nie jestem przeciwko pomaganiu innym ludziom, bo sam pomagam i bardzo dużo robię dla innych ludzi i dużo mi to zajmuje, stosunkowo dużo, dużo mojego czasu, nie? Jeśli chodzi o procenty. Natomiast ja najpierw spełniłem swoje marzenia. Właśnie po to, żeby później już móc spokojnie się skupić na tym, żeby pomóc innym ludziom, żeby skupić się właśnie na tym, w jaki sposób mogę pomagać innym. Popatrz, jeśli ja teraz mu- na przykład musiałbym utrzymać swoją rodzinę, nie miałbym pieniędzy, nie, tych, które zarobiłem, to zamiast teraz nagrywać dla was film, który później pomoże być może dziesiątkom tysięcy osób coś zmienić w swoim życiu, to ja bym teraz musiał harować gdzieś w pracy, nie? Albo siedzieć w biznesie, coś tam robić na spotkaniach od rana do wieczora. A dzięki temu, że ja ogarnąłem temat finansów dla siebie i dla mojej rodziny już na całe życie, to ja mogę teraz się skupić na pomaganiu wam. Czyli właśnie o to chodzi, nie? Żeby mieć pewne priorytety. Najpierw zaspokoić siebie, najpierw siebie, żebyś ty nie był głodny, a później resztę. To jest tak w samolocie. Jak uczą stewardessy, nie? To jak mówią, jak masz dziecko na przykład, to najpierw sam załóż tą maskę na, na usta, a dopiero później swojemu dziecku. Bo może się okazać, że będziesz zakładać dziecku, a w tym czasie ty zemdlejesz i ani dziecku, ani sobie nie pomożesz. Więc najpierw zadbaj o siebie, nie? Później o swoje dziecko, bo wtedy możesz pomóc temu dziecku. Więc to jest tak samo w życiu. Po prostu, żeby, żebyś ty był, wiesz, zaspokojony, miał swoje te podstawowe potrzeby i tak dalej przynajmniej i wtedy dopiero, czy nawet swoje marzenia, swoje cele, żeby to szło w, do przodu i wtedy pomagaj innym. Wtedy wszystko jest w równowadze, wszystko jest w balansie, nie? Kolejna rzecz. Kolejna rzecz. To jest punkt szósty, czyli czekanie w różnych kolejkach, w korkach. Ten czas naprawdę można wykorzystać efektywnie. I ja już się tego nauczyłem na szczęście wiele, wiele lat temu, że jeszcze zanim telefony komórkowe w ogóle były używane przez ludzi, to ja miałem po prostu na M P trzy w samochodzie audiobooki. Audiobooki. Więc jak stałem w korku na przykład, bo jechałem gdzieś na spotkanie, czy, czy na siłownię, czy gdzieś tam, to ja nie marnowałem tego czasu, nie wkurzałem się, że o Jezu, godzina czasu zmarnowana. Kurczę, ja czasem przyjeżdżałem pod dom i jeszcze siedziałem w samochodzie dziesięć minut, bo chciałem dosłuchać dany rozdział do końca jakiegoś tam audiobooka. Więc ja ten czas mogłem wykorzystywać efektywnie. Jak przyleciałem do Tajlandii, to od początku chciałem zrobić aplikację naszą LingLing do nauki języków, nie? Jeśli jeszcze z niej nie korzystasz, to koniecznie sobie pobierz, poszukaj sobie LingLing Learn English. Chciałem koniecznie zrobić na urządzenia mobilne, mimo że sam nie miałem jeszcze smartfona, jak ją projektowałem.
Dlaczego? Bo zauważyłem, że w Bangkoku to się stoi mega w korkach. Stoi się w korkach w taksówce, stoi się w metrze, gdzieś tam w kolejce się czeka, czy coś takiego, nie? Jest, marnuje to bardzo dużo czasu. To stwierdziłem, kurczę, to jak będę mieć w telefonie program do nauki angielskiego, to dziesięć minut tu, dwadzieścia minut tu, trzydzieści minut tu i godzinkę mam dziennie bez poświęcania żadnego dodatkowego czasu załatwione. Więc znajdź sobie też taki sposób. Oczywiście czasem trzeba odpocząć, no ale umówmy się, że jazda w, w korku rzadko jest relaksująca. Więc można wtedy się po prostu uczyć języka na przykład, e, słuchać sobie jakiegoś audiobooka, słuchać jakiejś książki, spędzić ten czas fajnie, nie? W fajny, jakiś konstruktywny sposób. Kolejna rzecz, punkt siódmy, to jest brak delegowania, czyli moment, w którym ty chcesz zrobić wszystko sam. Straszne marnowanie czasu. Będę jeszcze o tym mówić na, w, w przyszłości na filmach, ale to jest tak samo, jakbyś miał na przykład, wiesz, do wykopania fundamenty pod domem i możesz sam to kopać przez parę miesięcy na przykład łopatą, albo możesz wziąć koparkę, która zrobi to w dwa dni, a ty później zarobisz na tą koparkę, na, na pensję, znaczy na wypłatę dla gościa tam za usługę, zarobisz w dwa tygodnie, a pozostałe parę tygodni zostanie ci na plus już właśnie, żeby się cieszyć życiem, albo po prostu zarobić jeszcze więcej pieniędzy. Więc trzeba się nauczyć delegowania, czyli nie zawsze wszystko robisz sam, tylko starasz się znaleźć balans pomiędzy tym, ile coś cię kosztuje. Wyceniasz po prostu dobrze swój czas. Patrzysz zawsze w ten sposób, przez tą perspektywę i w biznesie, i w życiu prywatnym, zobaczysz, że będziesz mieć dużo lepsze efekty. Kolejny punkt ósmy to jest sprawdzanie mediów społecznościowych. O, jak one potrafią nas wspaniale uzależnić. Kiedyś nagrałem dla was film, gdzie tłumaczyłem to właśnie, jak działa uzależnienie od mediów społecznościowych. W jaki sposób to, że ty sprawdzasz co chwilę na telefonie maila, wiadomości, lajki, łapki w górę, w dół i tak dalej. Te wszystkie rzeczy, co, co chwilę spra- sprawdzasz, sprawiają wydzielanie dopaminy w twojej głowie, nie? I później się od tego uzależniasz. To jest jak kasyno, jak ruletka. Patrzę na telefon, albo mam dobrą wiadomość, albo złą, albo neutralną. Tak jak w kasynie. Więc później się człowiek normalnie od tego uzależnia i patrzy na ten telefon milion razy dziennie. Ustaw sobie, teraz telefony mają wbudowany czas na przykład ekranu. Co więcej, można na telefonie nawet sprawdzić, w których aplikacjach sprawdzałeś ile czasu. Zobacz sobie ostatni tydzień, ile to godzin było. Będziesz zdziwiony bardzo często. Bardzo często będziesz zdziwiony po prostu, ile czasu zmarnowałeś na telefonie w skali tygodnia, który mógłbyś spędzić na realizowaniu swoich pasji, uczeniu się czegoś, zarabianiu pieniędzy, spędzaniu czasu z rodziną, czymkolwiek, co jest konstruktywne i fajne w życiu. Niż tylko patrzenie po prostu w ekran telefonu na jakieś pierdoły, nie? Punkt dziesiąty to jest zamartwianie się. Kurczę, ja też kiedyś marnowałem bardzo dużo czasu na zamartwianie się. Myślałem o przyszłości cały czas, przerabiałem dziesiątki scenariuszy, które tak naprawdę nigdy się nie zdarzyły w swojej głowie. To nie ma sensu żadnego. To nie ma sensu, moi drodzy. Życie jest piękne. Trzeba, nie dlatego jest piękne, bo jest samo z siebie. Jest piękne, bo my możemy je uczynić. Piękny jest sam potencjał do uczynienia tego życia pięknym. Jest piękne, bo możemy doceniać to, co jest dookoła nas. I jest piękne, bo mamy wpływ też na to, co robimy z tym swoim życiem. I są tak samo też rzeczy, na które nie mamy wpływu, ale cały czas tylko i wyłącznie spędzanie po prostu swojego czasu myślowego na przerabianiu negatywnych scenariuszy, że jak podejdę do tej dziewczyny, to co tam się może złego zdarzyć, jak założę biznes, to jakie mam milion sposobów na to, żeby zbankrutować.
Wiadomo, że czasem z problemami oczywiście nie, nie ma co unikać problemów, ale dużo lepiej, okej, poświęcić jeden do dwóch procent czasu, żeby przewidzieć jakieś tam rzeczy, których można uniknąć. Trochę czasu poświęcić, żeby radzić sobie z problemami, które i tak wy-, wynikną, nie? A większość czasu na to, jak myśleć, jak budować pewne rzeczy, jak zbudować coś pięknego w swoim życiu, zbudować siebie jako człowieka, zbudować biznes, zbudować karierę, zbudować rodzinę, zbudować piękne życie, zbudować swoje umiejętności, wiedzę, relacje z innymi ludźmi. Buduj! A nie skupiaj się na tym, jak coś się rozpadnie. Cały czas tylko myśląc o tym. Ja się tego nauczyłem tutaj w ogóle już tak na maksa w Tajlandii, bo oni w buddyzmie, w swoim w ogóle, w swojej filozofii życia mają zakodowane, że mają wszystko w dupie. Mai pen rai. Usłyszysz w Tajlandii na każdym kroku. To znaczy nie ma sprawy, to znaczy nie myślmy w ogóle o tym. Nie, nie ma znaczenia. I oni nie myślą. Moja żona się niczym nie przejmuje. Nawet jak się pojawiają jakieś duże problemy, to ja tam, kurczę, już, już myślę, jak je rozwiązać i ten, a ona będzie dobrze, co ty się, chłopie, denerwujesz, nie? Więc nauczyłem się tego też i ty się też tego naucz. Życie jest po prostu piękniejsze, cholera, no co z tego, no zdarzy się problem, to się zdarzy, to se z nim poradzisz. Ale nie musisz teraz zaprzątać swojej głowy, zamartwiać się, stresować się tymi wszystkimi rzeczami, bo przecież życie jest piękne i trzeba na tym się skupiać. No i ostatnia rzecz, to jest szukanie drugiej połówki. <laughs> O, punkt, którego się pewnie tutaj nie spodziewasz, bo przecież ja, Krzysztof Król, który no za jedną z najważniejszych wartości w życiu wyznaje miłość i, i zawsze mówi o tym, to jak mówi, że marnowaniem czasu jest szukanie drugiej połówki? Bo jest. Jest trochę marnowaniem czasu. Powiem ci, że odkąd znalazłem moją żonę, w ogóle jak zawsze byłem w stałym związku, to miałem kupę więcej czasu. Kurczę, nie trzeba było się umawiać z tymi dziewczynami. Nie trzeba było tyle spędzać, gadać z nimi e, i tak dalej, szukać cały czas, czy, czy to na portalach w internecie, czy gdzieś łazić po ulicach i, i rozmawiać i, i to wszystko, to zajmowało kupę czasu i uwagi. Bieganie za kobietami, a w, za facetami też, no zależy co kto lubi, ale bieganie po prostu za kobietami zajmuje bardzo dużo czasu i przede wszystkim twojej energii, twojej uwagi. Jest to ważna rzecz. Ale powinno się tak samo w pewnym momencie ustatkować, bo to naprawdę daje cholernie dużo czasu i uwagi w życiu. Ja od momentu, kiedy mam swoją żonę, dbam o związek, spędzamy fajnie czas i tak dalej. Ale czas, który kiedyś marnowałem na randki, na niezliczone tysiące randek, na bieganie za dziewczynami, uczenie się tego podrywania i tak dalej, to jest troszeczkę marnowanie czasu, no. Zajęło mi to bardzo dużą ilość czasu w życiu. Mówię, cieszę się, że to zrobiłem, ale jakby się to zdarzyło wcześniej, by było jeszcze lepiej. Więc jeśli ty jesteś w stanie znaleźć sobie drugą połówkę, to może nie szukaj ideału. Może nie szukaj księżniczki z bajek Disneya, bo takie osoby nie istnieją. Może bardziej zastanów się, jak ty możesz być lepszym człowiekiem. W jaki sposób możecie się dograć z drugą osobą. Nie? Bo ważnym jest, żeby ludzie mieli, kiedy już się poznają, mieli jakieś wspólne, yy, wspólne, wspólną bazę, wspólne przekonania, te najważniejsze odnośnie życia. No nie może być tak, że ty chcesz mieć dzieci, a ona nie chce, no bo się nie dogadacie. Że ty chcesz mieszkać w Polsce, a ona w Anglii, bo się nie dogadacie.
Że ty lubisz wyłazić na imprezy trzy razy w tygodniu, a ona lubi siedzieć w domu. Też się za bardzo nie dogadacie, nie? Więc na tych punktach trzeba być ten, a później już dalej to wcale nie, nie trzeba być idealnym człowiekiem. Nie musicie być idealni. To chodzi o to, partnerstwo nie polega na tym, że starasz się szukać albo kopii siebie samego, albo jakiegoś ideału wymarzonego twojego, bo nigdy czegoś takiego nie znajdziesz. Poza tym sam też przeważnie nie wiesz tak naprawdę, czego byś chciał. Ja wiem, bo nie wiedziałem. Nie wiedziałem. Dopiero właśnie proces spotykania się z dziewczynami, umawiania się gdzieś tam, bycia w związkach nauczył mnie, czego tak naprawdę wymagam od tego. Więc no, wybranie w życiu takiej ścieżki, w której ty będziesz po prostu, wiesz, Don Juanem, który tylko biega za panienkami, zmarnuje ci bardzo dużo czasu, który mógłbyś spędzić na inne rzeczy też. Więc polecam też y, budowanie stałego, fajnego, dobrego związku. Naprawdę jest dużo lepsze niż, niż jakieś tam przygody, przygody z, z dziewczynami. E, Dużo więcej daje radości w życiu. Więc mam nadzieję, że ten dzisiejszy film będzie dla ciebie fajnym takim, no, taką inspiracją, żeby pomyśleć, faktycznie spojrzeć na ten swój czas obiektywnie i zobaczyć, gdzie go możesz więcej uzyskać. Bo tak jak mówię, wszyscy mamy go tyle samo. Jeśli tobie brakuje na coś czasu w życiu, to tylko i wyłącznie dlatego, że źle sobie ustalasz priorytety, źle tym czasem zarządzasz. Więc do zobaczenia w niedzielę, gdzie też o zarządzaniu czasem będę mówić na tym szkoleniu o dziesiątej, później do zobaczenia na czternastej na, na, na szkoleniu z marketingu. Jeśli film Ci się spodobał, oczywiście wbij łapę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to od razu. No i do zobaczenia. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!